Dzień dobry, w ten słoneczny poranek zauważyłem dziś pewną piękną rzecz, a mianowicie kwiaty, które zwracają się wszystkie w kierunku słońca, które tam wysoko jest. Proszę bardzo. Proszę, tu na przykład ta marchew, ona na noc miała tak zwinięte koszyczki. Rozwinęła swój baldach, bo marchew ta dzika, oczywiście marchew należy do baldaszkowatych, po czym poznaję, że to marchew, po tym malutkim fioletowym kwiatku po środku. Generalnie, abstrahując już od tematu, baldaszkowate są jakby niewskazane do rozpoznawania dla mniej doświadczonych zbieraczy, bo można trafić na takie trujące roślinki jak szczwół plamisty czy cykuta. Proszę bardzo. Wszystkie porozwijane baldachy. Kolejne kwiecie. Wszystkie kwiecie w kierunku słońca. Słońce to życie. Dzięki słońcu życie się rozwija, wzrasta. Rośliny przeprowadzają fotosyntezę, a my syntezujemy witaminę D. Teraz tak, dla jasności nie chcę teoretyzować na temat jakiegoś tam spisku elit czy firm farmaceutycznych. Każdy ma swój rozum, każdy wie, o co chodzi. Jak nie wiadomo, o co chodzi, to wiadomo, o co chodzi, jak to mówił świętej pamięci Andrzej Lepper. Witamina D wytwarzana przez nasz organizm pod wpływem kontaktu z promieniami słońca jest nam niezbędna do życia. Bez tej witaminy D nasz organizm nie funkcjonuje prawidłowo. Pojawiają się zaburzenia rozwoju kośćca, na przykład u dzieci, krzywica, ale także problemy natury psychicznej. Depresje, złe samopoczucie, podły nastrój i idące za tym różnego rodzaju reperkusje, których doświadczali na przykład ludzie zamieszkujący obszary, w których słońca brakuje, takie jak alkoholizm czy poszukiwanie różnego rodzaju innych odskoczni, ale także wiele samobójstw. Teraz czemu ma służyć ten materiał? Czemu pokazałem te wszystkie kwiaty? Słuchajcie, natura jest genialna. Natura sprawia, że wszystko zwraca się w kierunku słońca, tego, który daje życie, prawda? Natomiast nam się mówi, że witamina D jest szkodliwa w takich czy innych ilościach, tylko że te dawki z roku na rok może nie, ale w perspektywie lat ewidentnie są coraz bardziej zaniżane. Teraz dawka dla dorosłego jest bodajże taka, jak kilkadziesiąt lat temu dla dziecka. <laughs> Nowonarodzonego. Słuchajcie, to jest jakieś po prostu kuriozum, to jest niesłychane. Jak nas robią w balona? Po co? No nie wiem. Może po to, żebyśmy byli w ciągłym złym samopoczuciu, byli łatwiejsi do kontrolowania, a może z bardziej prozaicznej przyczyny, po to, żebyśmy kupowali drogie medykamenty, nie wiedząc, że to, co najważniejsze, jest w naturze. Słońce, dzięki któremu nasze ciała wytwarzają witaminę D.